Mam depresję. Jak to naprawić? Co jak zapytam? Mam depresję. A może zjesz sałatkę? Ty łysy skurwielu, podludzki kurwa śmieciu. 2000 lat ewolucji stworzyło taką łysą kur... Nie. A może? Mam depresję. Nie. Mam depresję. Aj. Aj. Mam depresję. Słuchaj, kolego, nie rozwiązuję problemów. Ale żadnych problemów. Cóż. Zabij się. Wypierdalać mi stąd. W końcu pójdę się zabić. Się zabić. Tak jest, obświętne spodnie. Ech.